Dobra, zagrajmy sobie jeszcze partyjkę szachów 3-minutowych. Zobaczymy, kogo nam wylosuje. I tym razem jest to kolega z Indii. Dla odmiany 28 dni temu. Troszkę szybko wbił ten ranking. No, myślę, że chwilę poczekamy, żeby ta partyjka się anulowała, ponieważ no nie wygląda to zbytnio uczciwie. Albo jest jakiś super koksem, albo po prostu gra na wspomaganiu. Dlatego spróbujmy może sobie jeszcze raz. Dobrze, nową partyjkę na 3 minuty. Mam nadzieję, że ktoś z dłuższym stażem gry będzie. Troszkę się boję grać z takimi nowiutkimi kontami. 2070. Dobra. To grajmy. Grajmy 4. 23. Dobra, chcę wyprowadzić tego gońca. Ja mogę zagrać wszystko, zagram więc to. I na to chcę grać to, żeby grać to. Okej, ale ja mogę chyba zagrać taki ruch. I na to sobie wyprowadzę konia. A na to w ogóle mogę... Zajmę sobie to centrum. Jak mi nie oddaje, to czemu mam nie zająć? Tu ten koń będzie operował, tu, na to jest tu. Dobra, ja tak pójdę w to. Ciekawe, co tu ma na mnie. Tu. Nabicie tu. Zbicie pionem. Nie, no to dziwne troszkę. Co on tu gra? Co on tutaj tworzy? Za radosne szachy. Tu. Tu może zagrajmy. Bo dzięki temu nie będzie tego prześwitu. I mogę sobie spokojnie zroszować. Ależ mnie atakuje. Zero pardonu. No dobra. Atakujesz mnie. Tu i na bicie są widły. Dobra, zobaczmy, jak zareaguje na groźbę tych wideł. Ciekawy jestem. Kentinho 02. Z Wielkiej Brytanii bodajże. No. Zobaczymy, bo jak nie, no to mogę tutaj zapchać. Mogę tutaj zapchać troszkę tą pozycję. Tu, jak wybiję tutaj, to dostaję... A nie, nie dostaję wideł. No a jak wygonię tego hetmana stąd, czysto hipotetycznie, to co? Tu nie może. Wow. Wybił mi to. Taki agresywny zawodnik. No i na to chciałem po prostu wyprowadzić sobie figurkę. Nie wiem, co on za to ma. Okej. Dziwne te szachy gra kolega. No i chciałem zagrać to, bo jak on wybije tu, to wchodzą widły, nie?
Tu. Wow, jakieś super dziwne szachy gra ten ziomek. No i teraz nie ma się jak bronić przed tymi widłami, nie? No to ja mu wjadę po prostu w te widły. I co on chce mi zrobić? Tak? Tu mi chce wybić, nie? No ale ja na to mogę zagrać tak. I grozimy już takimi ruchami. No i dobra, i tutaj sobie wprowadzę wieżyczkę. A tu miałem w ogóle taki ruch wygrywający. Ależ ślepość z mojej strony, może nie zauważy. I powtórzy to. Zobaczymy. I powtórzył. I widły. Hetman król. Dzięki bardzo. Dobra, teraz trzeba to elegancko wykorzystać. Jak się zdobyło przewagę, to trzeba to wykorzystać. Ok. Na taki ruch się po prostu cofnę. I na taki zagram tak. Może tu wybić. To jest całkiem niezłe. Ale to chyba i tak zabraknie mu sprzętu na coś poważniejszego. No ale uważać muszę. No i chciałem tu wybić, nie? No bo wtedy nabicie jest to. No i po prostu to się nie skleja, nie? Za mało. No. I też rywal tak stwierdził. Także zobaczmy sobie szybko przegląd partii. Tutaj strasznie szybko i strasznie niedokładnie grał kolega. Mam wrażenie. <laughs> Ja też nie jakoś szołowo, no ale... Dobra. No i tu mi wjechał tym hetmanem. Tutaj właśnie coś zaczął tak świrować za szybko i to czarnymi. Tu już kolejna ofiara. Nie wiem, co on tutaj... Po prostu mu wjechałem na widły tutaj. Zabrałem tego hetmana, mimo że pierwszy raz tutaj mogłem mu wjechać. I tego nie zauważyłem, a on drugi raz to podwalił. I wjechałem. No ale obiektywnie to jest plus 6 pozycja, nie? Wybicie, wybicie i on tu nie ma co szukać, nawet jak wybije tutaj, to po prostu idę tu i jest wygrana. No, więc tak też się zdarza. Kolega z Wielkiej Brytanii, no tak akurat zagrał. Jak się podobało, poproszę łapeczkę w górę, może subika i do następnego razu. Pa, pa!